Dzisiejsza pigułka wiedzy jest wyjątkowa. PDF, który z dawkowaniami, tak jak zawsze, www.sklep.zielonydetox.pl chyba. <laughs> Wakacyjna amnestia. I dzisiaj powiemy o repelentach, też o repelentach, które działają na zasadzie częstotliwości. Ja się nazywam Joanna Manikowska i prowadzę bloga o nazwie Zielony Detox i też sklep o tej samej nazwie. A jestem tu dzisiaj z Tobą nie tylko z powodu wiedzy, ale dlatego, że dzisiaj kończy się promocja na nasz zestaw olejków, który nazywa się A kysz kleszcze. Olejki są zmieszane w 10 ml buteleczkach i oczywiście mogę je zrobić większe, dodając wody, ale po co? Możecie rozcieńczyć je sobie w domu, jednak w tym roku jest tak, a jeżeli chcesz stosować na ubrania, to spirytusie, żeby nie była pozostawiona taka tłusta plama, bo to są jednak olejki eteryczne. Skład jest dość obfity, jest rozpisany na naszej stronie, a ja przypominam, że dzisiaj do końca dnia jest ten produkt w cenie 29 zł, a od jutra od rana cena skacze do 39. O co chodzi z tymi repelentami? Ja troszeczkę taki kontrowersyjny tytuł dałam dzisiejszego maila z zapytaniem, czy ty nie boisz się boreliozy? Jest niestety tak, że o ile ugryzienie komara, oprócz tego, że nas swędzi, to powiedzmy większych konsekwencji tutaj nie ma. To tyle przy kleszczach i tych chorobach, które przenoszą kleszcze, bo nie jest to tylko borelioza, ale też koinfekcje, jest to coś, czego można się już troszeczkę obawiać. Dlatego stosowanie takich rzeczy, które sprawiają, że te kleszcze po prostu, one nas trochę nie zauważają. Były robione badania, które mówią o tym, że kleszcze nie tylko, czy te wszystkie insekty, nie tylko są wrażliwe na temperaturę, czyli to nie jest tylko tak, że postrzegają nas jako duży kawałek ciepłego ciałka, ale też na niektóre nasze zapachy, na przykład na zapach kwasu mlekowego. I nasze olejki eteryczne działają na takiej zasadzie, że one się ulatniają i zmieniają ten zapach, sprawiając, że stajemy się niewidoczni dla tych wszystkich insektów. Dlaczego ja tak bardzo naciskam na to, żeby używać tych naturalnych olejków, naturalnych metod? Dlatego, że środki chemiczne stosowane na skórę czy stosowane na ubranie, one też parują i dostają się do naszych dróg oddechowych. A kładąc je na skórę, to tak jak krem. Jeżeli używasz kremu nawilżającego i kładziesz go na skórę, to jesteś przekonana o tym, że ten krem wniknie w skórę i poprawi jej strukturę, nawilżenie, jędrność. Tak samo jest z chemią na kleszcze i komary. Jeżeli kładziesz coś na skórę, ona wnika do środka. Dlatego jestem tak bardzo za naturalnymi metodami na odstraszanie kleszczy i komarów, bo być może jeżeli posmarujesz się raz tymi chemicznymi środkami, nic się nie stanie, no ale mamy co najmniej 2,5 miesiąca wakacji, więc tych środków na kleszcze i komary jest w użyciu.
Czyli tak, jeżeli chodzi o repelenty, czyli coś, co odstrasza kleszcze, co odstrasza komary, to możemy podzielić je na trzy kategorie. Chemia, bazująca na częstotliwości i naturalne metody, głównie olejki eteryczne. Jeżeli chodzi o naturalną częstotliwość, to ja sprawdzałam badania. Są <laughs> robione badania na tych urządzonkach, które te kleszcze odstraszają. I słuchajcie, no z tymi badaniami to jest słabo, dlatego że badania w tych takich urządzonkach jest użyte, czy to jest 20 kHz, czy 100 kHz. W badaniach nie zauważono znacznej różnicy pomiędzy ilością kleszczy komarów. I teraz pojawia się taki argument, no tak, ale ja założyłam na to urządzonko na psa i pies w całym sezonie nie złapał kleszcza. Tylko pamiętajcie, że jest różnica między takim subiektywnym podejściem, na przykład ja całe życie dotychczasowe, załóżmy, jeżdżę bez zapinania pasów samochodowych i nigdy mi się nic nie przydarzyło, nie było wypadku, nie poniosłam tego żadnych konsekwencji. Czy to znaczy, że możemy ten jeden przypadek uogólnić na całokształt? No nie. Być może są takie przypadki, że faktycznie po założeniu tego urządzonka tych kleszczy jest mniej, ale generalnie w niezależnych badaniach na większej grupie badawczej pokazuje, że użycie częstotliwości przeciwko kleszczom i komarom nie przynosi żadnych rezultatów. Mówię o badaniach, jeżeli chcecie, to też mogę Wam wrzucić w opisie linki do NCBI, to się chyba tak nazywa, do takiej bazy, gdzie są te publikacje umieszczone, można za darmo je przeczytać. No i teraz tak, te chemiczne środki. Ja bym podzieliła na trzy kategorie ze względu na składnik aktywny, który jest w środku. To jest tak zwane deet przez 2E, ikarydyna i IR3535 2 i IR3535. I to jest tak, deet będzie najsilniejszy. Jeżeli widzicie w składzie jakiegoś środka na komary i tam jest napisane deet, to to będzie najmocniejsze, ale niestety deet ma też swoje skutki uboczne. Skutkami ubocznymi DEET-a jest nerwowego w ogóle. I jeżeli chodzi też o ten sam, to jest taka, wydaje mi się, jedna z najpopularniejszych gotowych mieszanek chemicznych na odstraszanie kleszczy i komarów. Tylko muga w zależności od tego, ile tego detu ma w środku, czyli tego składnika aktywnego, może być 10%, może być 20%, widziałam też 30%. Ma siłę. Jeżeli chodzi o ten środek, on się całkiem długo utrzymuje i całkiem nieźle I <laughs> co jest bardzo ciekawe, rozpuszcza tworzywa sztuczne. I to jest mój ulubiony fragment. Uważajcie składników, dlatego że niektóre składniki chemiczne reagują ze sobą, więc jeżeli będziecie używać środków na komary, nie używajcie równocześnie dwóch różnych składników aktywnych środków dwóch różnych firm.
Jeżeli chodzi o te drugie, ikarydyna i IR3535, one są słabsze, ale mają też mniej skutków ubocznych, czyli są dla nas generalnie zdrowsze. I te dwa środki można używać też już od mniejszego wieku, bo z deetem to jest tak, że oni w zależności od stężenia mówią, że od drugiego roku życia albo od 12, jeżeli to jest deet bardzo skoncentrowany. A ikarydyna i IR można używać już od kilku miesięcy, wszystko zawsze będziecie mieli na opakowaniu. Ale no, tak jak tłumaczyłam, to jest chemia, czyli tak, powiedzieliśmy sobie, ta częstotliwość to tak sceptycznie. Jeżeli chodzi o chemię, no to może raz na długi czas, ok, ale nie tak na co dzień. Na co dzień bardzo, bardzo serdecznie Ci polecam olejki eteryczne, dlatego że te mieszanki, których używamy, one są pozytywne dla naszego zdrowia. Przecież kupujemy te olejki i inhalujemy się nimi na jesień i zimą, jeżeli są jakieś problemy zdrowotne, jeżeli są nie wiem, zatkane zatoki. Jeżeli będziemy używać tych olejków latem, właśnie kiedy odstraszamy kleszcze i komary, to nie tylko one nie będą powodowały większej ilości chemii w naszym organizmie, ale będą powodowały te prozdrowotne skutki na nasz organizm, jakie mają same w sobie olejki eteryczne. Jeżeli masz w domu już jakieś nasze olejki, czy mięty, czy drzewo herbaciane, wypróbuj też tego. To też bardzo fajnie będzie już działało na odstraszanie, a ja bardzo serdecznie Ci polecam dedykowaną mieszankę Kleszcz a Kysz. I to właściwie tyle. Z tego live'a trzeba zapamiętać, że dzielimy repelenty, czyli odstraszacze na kleszcze i komary na trzy kategorie. To są środki na bazie częstotliwości, czyli takie małe urządzonka, to są środki chemiczne, no i to są środki naturalne, czyli głównie olejki eteryczne. I jeszcze przypominam, że jeżeli już się zdarzy, że ukąsi Was komar, to świetnie działa nasza chłodna mięta, żeby nie powstał bardzo duży odczyn alergiczny. Wystarczy ją po prostu bez rozcieńczenia nałożyć na skórę w miejscu, gdzie szczypie, gdzie komar ukąsił. A druga kwestia to, jeżeli znajdzie się kleszcz u Was w ciele, koniecznie zróbcie sobie kurację profilaktyczną andrografisem. Andrografis nie tylko działa pięknie na hormony w naszym organizmie, ale też działa przeciwko boreliozie i koinfekcjom, także to bardzo, bardzo polecam. Znajdziecie bardzo dobry andrografis u nas w sklepie. A teraz śmigam już do pytań. Ponoć ikarydyna najbezpieczniejsza jest dla człowieka. Tak, z tych trzech ikarydyna i to jest najbezpieczniejsza, a IR i niewiele za nią. <laughs> I tutaj jeszcze patrzę. A nie wiem, czy na Facebooku mnie widać, bo nie ma żadnych komentarzy na Facebooku. Jakbyście na Facebooku napisali a kysz kleszcze w komentarzu, to byłoby super. Bo nic nie widzę. No dobrze. Czy macie do mnie jeszcze jakieś pytania? Jeżeli chodzi o PDF, ściągnijcie go sobie, on jest w tej zakładce dawkowanie na stronie sklepu. Bardzo serdecznie zachęcam do gromadzenia tych PDF-ów z pigułkami wiedzy do segregatora, dlatego że potem będziecie mogli sobie zerknąć. Na przykład słuchacie teraz live'a, ale zapomnieliście, czego użyć, jeżeli ukąsi Was kleszcz. Wchodzicie w tą pigułkę, tam jest napisane, zróbcie sobie też notatkę, może andrografis i już wiecie, czego użyć. Macie to w jednym miejscu. Bardzo, bardzo polecam tą metodę. Jeżeli chodzi o kwestię Związane z zielonym detoksem, to dzisiaj kończymy kampanię tej mieszanki na kleszcze, a kysz, a w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie pod koniec przyszłego tygodnia, będziemy mówili sobie troszeczkę o probiotykach, dlatego że probiotyki dla zielonego detoksu już są produkowane, to będą takie blistry po 10 sztuk i tych probiotyków będzie tam sporo i plusem jeszcze tego naszego zestawu to jest to, że to jest dwa w jednym, czyli symbiotyk i probiotyk, czyli taka substancja, która sprawia, że te bakterie probiotyczne się dobrze w naszym jelicie zatrzymują i rozrastają, czyli coś, co tworzy domek i coś, co jest probiotykiem, żeby w tym domku zamieszkać. Czyli będzie takie dwa w jednym. I do tego będę bardzo zachęcać i to jest właściwie plan na nasz lipiec. Chciałabym też z Wami trochę porozmawiać o diecie, bo to jest taki dobry moment i na Instagramie ostatnio wrzucam dużo takich ciekawych, <laughs> wydaje mi się wydaje, że ciekawych zajawek w związku z jedzeniem słodyczy. Słuchajcie, ja przypominam o tym, że 80% naszej diety ma być bazujące na warzywach, o co teraz naprawdę nie jest trudno, i na takich substancjach złożonych, na przykład wieloziarniste zboża, brązowy ryż, kasza, takie rzeczy. I wtedy, jeżeli na przykład pójdziecie, zjecie coś słodkiego na mieście ze znajomymi albo w domu coś upieczecie, jagodzianki, nie ma żadnego problemu, bo z tymi 20% nasz organizm sobie poradzi. I też pamiętajcie o tym, że jest takie stwierdzenie w medycynie chińskiej, że zdrowy organizm to zje i drut kolczasty i absolutnie nic mu nie będzie. Nie mówię, że ten drut kolczasty będzie smaczny, ale że sobie z tym da radę. I faktycznie dobrze doprowadzić nasz organizm do takiego stopnia, że jesteśmy w stanie zjeść wszystko, przetrawimy to i nie będzie skutków ubocznych, nie będzie obrzmiałego języka, nie będzie nalotu na języku, nie będzie ran, nie będzie bólu brzucha, nie będzie takiej ospałości. Ale to można zrobić tylko i wyłącznie dobrą dietą przez resztę czasu. Dobrą dietą, dobrymi ziołami, dobrym nawodnieniem. I dlatego Was bardzo serdecznie zachęcam, dlatego że lato to jest z reguły taki okres, że mamy trochę więcej czasu, te warzywa i owoce są przepyszne. Także pomyślcie o tym, żeby 70% objętości przy każdym posiłku było coś zdrowego. Już nie mówię, że to mają być zielone warzywa, bo wiem, że to jest praktycznie w wykonaniu z dziećmi nierealne, ale żeby to były te zdrowe rzeczy, a te 20% na każdym talerzu podczas każdego posiłku niezdrowe. No i plus jak te słodycze wpadną, to też się nie biczujemy, tak? Tylko dbamy o to, żeby całość żywienia była ok. No i dzięki temu, no po prostu jedząc słodycze można trzymać świetną figurę, ale o tą figurę też trzeba walczyć i pamiętajcie o tym, że organizm bardzo lubi mięśnie, a mięśnie trzeba wzmacniać, więc jeżeli jeszcze nie macie nawyku jakiejś aktywności czy chodzenia na spacer szybszym krokiem codziennie, to bardzo, bardzo Wam polecam, nawet takie 10 minut każdego dnia totalnie zmienia samopoczucie. I teraz uwaga, ja bardzo walczę z dietami pudełkowymi, dlatego że te diety pudełkowe bardzo często obniżają kaloryczność.
Nie sztuką jest jeść mniej kalorii. Jak jesz mniej kalorii, obniżasz sobie metabolizm. Twój organizm się przystosowuje do tego, że dostarczasz mu mniej kalorii, wrócisz do normalnej diety, tam 2000 kalorii dziennie i zaczniesz tyć. Plus nie chodzi o to, żeby sobie metabolizm obniżyć, tylko żeby go sobie windować. I po to są też ćwiczenia fizyczne, żebyśmy mieli lepsze spalanie i żeby organizm sobie lepiej z tymi wszystkimi kaloriami radził. Dobrze. Czy będzie kiedyś u mnie olejek lawendowy? Magdaleno, my się w ogóle zastanawiamy z panem Pawłem, czy nie zrobić takiej linii produkcyjnej każdego olejku, czyli lawendowy, cytrynowy, goździkowy, po prostu zwykłe olejki, ale w małej ilości sztuk. Dlatego mi się wydaje, może mi się błędnie wydaje, że olejki eteryczne nie będą miały aż takiego wzięcia, w sensie, że nie aż tyle osób je kupi. Problem z takim podejściem, bo zabutelkowanie, zaprojektowanie etykiet to jest do zrobienia wszystko. Problem z takim podejściem jest taki, że kupowanie małych objętości olejku, na przykład w hurcie, nie wiem, 1 litra, 2, 5 litrów jest bardzo drogie. Takie ilości hurtowe to 15 litrów mniej więcej. No z 15 litrów jest 1500, jeżeli dobrze liczę, 5, 500, 1500 opakowań olejku. To jest bardzo dużo jak na zielony detoks. Dlatego ja jeszcze cały czas się wstrzymuję z taką produkcją tych olejków niszowych. Wprowadziłam te olejki w tym roku, które są dla mnie najważniejsze z powodów zdrowotnych, czyli tymianek, mięta, oregano, drzewa herbaciane, które po prostu musicie mieć w domu, jakby się coś działo prozdrowotnego w domu czy na wyjeździe. A te inne olejki cały czas się nimi wstrzymuję, mimo że na przykład lawend używamy do niektórych mieszanek, więc jakby mamy ją, ale w bardzo małej ilości. I jeszcze jedna kwestia. Zaskoczyło mnie to, bo robiłam pewne podsumowania tego półrocza, jeżeli chodzi o sklep Zielonego Detoksu i okazało się, wyobraź sobie, <laughs> dla mnie to było totalne zaskoczenie, że największą ilość sprzedało się magicznego proszku, czyli tak zwanej hydromocy. I to jest mój produkt totalny sztos, dlatego że on jest tani, jest przeciwrakowy, jest świetną profilaktyką przeciwrakową. Ja go używam nagminnie, dlatego że jeżeli nie dosypiasz, boisz się, że czasami, wiecie, jest taki cięższy dzień, jesteś zmęczona, że będzie ból głowy, to ja od razu biorę ciepłą wodę z magicznym proszkiem i w ogóle nie doprowadzam do tego momentu, że zacznie mnie boleć głowa. Teraz też ostatnio leciałam samolotem i ja gromadzę wodę podczas lotów, także przed lotem i po locie ten magiczny proszek piłam. Do czego on jeszcze może być? On rozwodniony z wodą może być używany na wszystkie stany zapalne. Czy boli cię gardło, czy masz stan zapalny dziąseł, czy boli cię ucho. Magiczny proszek w łyżeczce wody ciepłej zakroplone albo magiczny proszek kapsułka z łykiem wody ssany sprawia, że zatrzymujesz proces zapalny, a każda angina, zapalenie dziąseł, no tam jest stan zapalny. Także ja magiczny proszek totalnie uwielbiam, ale absolutnie nie przypuszczałam, że to będzie produkt, który się sprzeda w największej ilości. Także <laughs> ja jestem zdziwiona i tym zdziwieniem się z tobą dzieje.
Magdalena, ja kupię i lawendę, i cytrynę. Jeżeli macie jakieś prośby, jeżeli chodzi o olejki takie właśnie niestandardowe i chcielibyście je mieć w zielonym detoksie, to piszcie tutaj w komentarzu. Ja zerknę, czego jest najwięcej i zerknę, czy jesteśmy w stanie to ściągnąć i wyprodukować. I tak już między nami mówiąc, bardzo chciałabym to zrobić przed październikiem, bo ja myślę, że będą zamknięte granice znowu na jesieni. Także tak. A jak wiecie, nasze olejki nie są produkowane w Polsce, tylko są ściągane. Dobrze, ja już kończę. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bo tu nie widzę żadnych pytań. Instagram w ogóle mnie o nic nie pyta. Instagramie. Odnoszę się do Ciebie, uaktywnij się. <laughs> Instagram trochę cierpi, bo ma słabą jakość wideo. Dobrze. Ojej, słuchajcie, na YouTube jeszcze jest coś? Jak rozcieńczyć, jaki stosunek olejek a kysz? To zależy, ile masz komarów. Ja intencjonalnie nie rozpisywałam właśnie konkretnego rozcieńczenia, bo na przykład my mamy domek nad wodą i tam jest taka ilość komarów przy domu, że to jest po prostu totalny sztos. Ja używam tego akysz bez rozcieńczenia i co godzinę się nim pryskamy. I naprawdę widać te chmary komarów, słuchajcie, jak latają nam przed oczami i w ogóle przed głową. Ale jak na przykład już idę do lasu, gdzie tych komarów jest mniej, no to taki olejek jest już za mocny. Dla mnie on też jest mocny zapachowo. I wtedy można go rozcieńczyć na przykład 1 do 1, czyli jedną łyżkę na przykład do herbaty można rozcieńczyć z jedną łyżką oleju, zmieszać to razem i położyć na skórę czy na skórę twarzy. Tak samo 1 do 1 przy spirytusie. Ale testuj, bo jeżeli naprawdę dużo masz tych insektów, to może nie warto rozcieńczać. Kiedy probiotyki po czy w trakcie odrobaczania? To zależy. Ja zawsze mówię, że probiotyki dobrze brać w trakcie wzmacniania, dlatego że podczas odrobaczania już masz całą garść rzeczy do brania. Ale jeżeli jesteś w stanie brać w trakcie odrobaczania te probiotyki, to jak najbardziej można je brać w trakcie. Piękne róże. <laughs> Proszę bardzo, jest jedna biała w środku. Lawenda byłoby super. Olejek różany. Olejek różany kosztuje 500 euro. Także olejku różanego nigdy nie będziemy mieli. Ja myślałam o hydrolacie różanym, czyli takiej mgiełce, bo ja jej używam bardzo dużo. Bardzo lubię zapach róży. Ale olejku na pewno nie będziemy mieli, bo to jest olejek bardzo, bardzo drogi i my po prostu nie jesteśmy w stanie takiego czegoś kupić. No dobrze, tu już widzę, że wszystko jest ok. Olejek różany. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o probiotyki, one będą na pewno dość tanie, ale będę Was bardzo zachęcała, żeby kupić je w przedsprzedaży, dlatego że będą fajne pakiety. Będą fajne pakiety, więc możecie sobie tych probiotyków kupić na zapas. Można w ogóle sobie, słuchajcie, zrobić taką kurację. Ja to w ogóle planuję dietę Dąbrowskiej na sierpień. Mam nadzieję, że się uda. Taką fajną kurację, że po prostu bierzecie sobie przez miesiąc probiotyki. To też jest fajne. Tak jak mówiłam Wam, żebyście przez miesiąc brali enzymy, żeby poprawiła się cera, żeby poprawiły się włosy, żeby nie było wyprysków nigdzie. Tak samo można sobie zrobić całą kurację na probiotykach.
Może być hydrolat. Dobra. Ja już kończę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i przypominam, że wszystkie dawkowania naszych produktów są na stronie sklepu i jeżeli piszecie do mnie maila z prośbą o dawkowanie, to ja nic mądrzejszego nie powiem <laughs> niż to, co jest w sklepie. Te PDF-y są tam rozpisane dla każdego produktu i można je pobrać za darmo. A ja pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bardzo wakacyjnie, bardzo ciepło i mam nadzieję, że masz chwilkę, żeby się zregenerować w tym okresie. I do zobaczenia za tydzień. Za tydzień też będzie ciekawa pigułka, bo myślę, że już zrobię pigułkę o probiotykach, więc wrócimy do tematu trawienia. Gdyby postaraj się przemyśleć to, co Ci mówiłam na temat spożywania dobrych posiłków opartych na warzywach, na pełnoziarnistych rzeczach i o tym, że wtedy można sobie pozwolić na przyjemności i te przyjemności radują duszę i to też jest piękna część zdrowia. O. Buziaczki, tu kończę. Oczywiście warto subskrybować mój kanał, każdy kanał, obserwować i wciskać dzwoneczki. Dodawaj pod opisem link do sklepu. Dobrze, będę dodawać pod opisem pewnie wideo link do sklepu. Przypominam, że sklep.zielonydetox przez x.pl. Bardzo prosta nazwa. Zerknijcie, zapraszam serdecznie. Teraz jest ten akysz w promocji. Czy niezależnie, czy idziesz w góry, nad morze, czy nad jezioro, warto go mieć i możesz sobie przy okazji dorzucić inne rzeczy do koszyka, skoro i tak przesyłka jest.